Witam, mamy 24 luty 2020 roku, na Państwa oczach Ancistrus Red i dzisiaj postaram się coś o tych Ancistrusach powiedzieć od A do Z, tak żebyście Państwo wiedzieli, z czym macie do czynienia i jak to wszystko ogarnąć. Ryby, które tutaj przywiozłem w piątek, mają w granicach 10-11 cm wielkości, nie są to duże osobniki. Natomiast charakterystyczna barwa czerwono-pomarańczowa, niebieskie oko i oczywiście długie płetwy. Wszystkie ancistrusy, jak jeden mąż, czy to jest nasz zwykły kundelek, czy to jest 144, czy to jest LDA 16, czy to jest grafit, czy to jest Red Dragon, brąz, z długimi czy krótkimi płetewkami, to są te same ancistrusy. Dla takiej już mocniejszej uwagi, wszystkie one są roślinożercami. Aczkolwiek pamiętajcie, że każdy dorosły zbrojnik, jeżeli cokolwiek padnie na dno, to zje. Czyli jakąś martwą rybę, kawałek jakiegokolwiek białka zje. Dlatego mówię, ancistrusy karmimy najczęściej pokarmami roślinnymi typu spirulina, płatki roślinne. I dodatek jakiś mięsny muszą mieć, ponieważ coś muszą wyprodukować tej ikry. Natomiast nie przesadzamy z białkiem zwierzęcym z tego powodu, że ancistrusy mają długie jelita i bardzo powoli trawią. Jeżeli trafi do nich cokolwiek większego, wówczas te jelita nam się zapychają i na forach pokazują nam się zdjęcia ryb, które mają bardzo opuchnięte brzuchy, ponieważ wdało się bakteryjne zapalenie przewodu pokarmowego. Jest ono spowodowane najczęściej monotematycznym żarciem, zbyt dużą ilością białka zwierzęcego i znikomą ilością żywych, zdrowych warzyw w zbiorniku. Ancistrusy już dla tych ciekawych i takich, co to opowiadają bzdury na forach, że to są mięsożercy, jeżeli kiedykolwiek się będą nudzili i zdechnie im jakaś taka ryba typu ancistrus, niech delikatnie rozetną ancistrusowi brzuszek i zobaczą, jak cienkie i długie jelita ma ancistrus, i wówczas sami naocznie będą wiedzieli, że jest to roślinożerca, który wychwytuje najmniejsze porcje pokarmowe właśnie cienkimi jelitami.
Jeżeli damy tam czerwony plankton, artemię, cyklopa, nic się naprawdę tej rybie nie stanie, jeżeli mamy dobre warunki w akwarium i to jest dodatek diety. Sam tutaj stosuję czerwony plankton, cyklop i artemię mrożony. Natomiast te ryby 2-3 razy w tygodniu dostają pokarm typu warzywa, czy gotowane, czy warzywa surowe, typu ogórek, czerwona papryka, gotowany kalafior, gotowana brokuła. Dostają cukinię surową. Marchewka musi być bardzo rozgotowana, ale jej nie daję, bo moim zdaniem to jest bardziej brudzi wodę niż cokolwiek. Raszponka sparzona, sałata sparzona, podana. Te ryby są roślinożercami i wówczas taki pokarm bardzo chętnie przyjmują i duża ilość błonnika oczyszcza kosmki jelitowe i wówczas nie dojdzie do czegoś takiego jak bakteryjne zapalenie przewodu pokarmowego. Jak też wszystko powiedziałem na początku, obojętnie czy to jest albino 144, zwykły kundelek, LDA 16, Red, Red Dragon czy grafit, są to ryby roślinożerne. Podstawową dietą jest roślinność. Teraz przejdę do rozmnażania. Ze względu na to, że Ancistrus jest najdłużej hodowany przez nas w akwariach i jego różne formy zostały uzyskane, bo tak jak powiedziałem, to są różne formy odmiany. Te ryby mają też największą skalę, jeżeli chodzi o chemię wody. Nie trzeba im bardzo specyficznych warunków pokarmowych, chemicznych wody. Rozmnażają się najczęściej na wodzie lekko twardawej, w granicach tam 15, 20, nawet 4 stopnie twardości i nie robi to żadnego problemu. Ryby cały czas żerują, czują się dobrze. Na twardej wodzie ancistrusy dużo lepiej się trzymają. Z tego powodu, że są zdrowsze i tego. Proszę pamiętać, żeby też w akwariach, no ja mam akurat akwaria, gdzie typowo mam tarliskowe akwaria. Nie mam dna, ale na dnie, żeby był piaseczek. Ten piaseczek połykany stanowi zęby dla ancistrusa. W żołądku ten piaseczek pomaga mielić pokarm.
Jeżeli tam trafi, mówię, pokarm białkowy typu serce wołowe, żeby on to mógł strawić i żeby cokolwiek mogło to ten, chociaż serca wołowego akurat nie polecam. Sam stosowałem parę lat temu, ale trzeba do tego dodać dużo wibowitu, dużo substancji dodatkowych, żeby ten ancistrus mógł to strawić. I jest to na granicy ryzyka. Z młodości pamiętam hodowlę ancistrusów, gdzie podawano kurze szyjki, podawano ogórka, paprykę do akwarium. I te ryby żyły, rozmnażały się. To jest stara szkoła rozmnażania ancistrusa i stosuje się ją do dzisiejszego dnia. W momencie, kiedy mamy bardzo duże ryby i hodowla ta jest na dużą skalę. Natomiast mówię, to jest na granicy ryzyka i nie przyjmujcie tego jako dogmat. Ancistrusy tutaj, które przyniosłem, mówię, w piątek, zrobiły mi już niespodziankę i tam jest, jak widzicie, ikra Ancistrusa Reda. Młody samczyk sobie gdzieś tutaj pilnuje sobie tej ikry. I mam nadzieję, że coś tam się z tego wylęgnie. Tej ikry jest, nie wiem, 20, może 25 ziaren, ale jest. Mało, a cieszy. Tak więc myślę, że niedługo będę miał też i wylęg tego Ancistrusa Reda. Za 5 dni mniej więcej maluchy się wyklują, więc pokażę Wam wówczas, jak wyglądają małe, jak się oczywiście rozwijają i tak dalej. Teraz przejdę do grotek, w których rozmnażamy ancistrusy. To jest moja jedna ze starszych grot, jeszcze kolegi, który mi robił takie groty, a obok już jest moja grota, też jedna z pierwszych starych grot. Natomiast do ancistrusów stosujemy groty zarówno tego typu. Są to groty 15-centymetrowe z małym progiem, żeby te młode, które się wyklują, nie uciekały nam, lub groty typu cygaro. Wówczas samiec pilnuje, próg ten nie pozwala maluchom wypłynąć i cały miod będziemy mieli dopilnowany i wykluty. Dodatkowo powiem tak, wezmę sobie tutaj pokarm Vitalisa, oczywiście ten Pleco Pellet, jest on gruby, roślinny.
Jak najbardziej radzę podawać jako dodatek diety, czyli 2 razy w tygodniu, 3 razy w tygodniu. Ciach, ciach. Rzucę tutaj ze 3 takie grudki. Jest to pokarm roślinny i mówię półmokry, bo on, rozgniatamy go, mówię, o proszę bardzo, w palcu rozgniatamy i widać, że to jest pokarm, który nie kruszy się, jest półmokry, a przy okazji bardzo dobrym pokarmem jest dla ryb dennych, które gdzieś tą dietę muszą sobie roślinną zachować. Ja tutaj ancistrusom dzisiaj dałem czerwony plankton, więc one podejrzewam, że zaraz przypłyną do tego peletu. Natomiast powtarzam, dieta u ancistrusów jest roślinna. Natomiast dodatek diety mięsnej nie zrobi nic złego. Jeżeli podamy mięso ryby, jak najbardziej polecam. Artemia, cyklop, czerwony plankton, dafnia, polecam. Natomiast ciężkostrawne, czy mięso wołowe, czy indycze, raczej nie powinno się tego robić. Jeżeli tak, no to mówię, duże dodatki witamin, raszponka gdzieś do tego, dużo po prostu roślinnego pokarmu, żeby jak najwięcej błonnika czyściło kosmki jelitowe. Pamiętajcie, zdrowe ryby dadzą Wam ikrę. Nie są opuchnięte. Zachowują się normalnie, normalnie żerują. Bo zobaczcie, że już kolejna samica idzie w kierunku pokarmu.